Sponsorem programu była Bakoma, producent jogurtów i szejków Bakoma.pl. Sponsorem programu był właściciel marki Vistula, sieci salonów stacjonarnych i sklepu internetowego z modą.
Przebojowa komedia jakich mało.
Z centrali przysłali. Do terminu. Terminator.
U Pana Boga w ogródku. Jutro o 20.55 w TVN. Luksus nie jedno ma imię.
To co?
Wejdziesz pierwszy?
Kąpiel jest szykowana.
Nie no, co ty.
No nie wszystko jest dla wszystkich.
Bitwa o gości. Nowy sezon w poniedziałek o 21.35 w TVN.